Na pewno nowością dla mnie na ten moment będzie zarządzanie tak dużym garnizonem. Na start potrzebuję dla nich broni i jakimiś pancerzami też bym nie wzgardził. Ale zanim powstaną pancerze, potrzebuję nowego zielnika, bo ten jest tragiczny. Zasadzam kilka roślin pod przyszłe mikstury i wypuszczam ostatniego sługę. Ta, to niezły wilkołak z niego wyszedł. Żeby wykonać zbroję dla mojej drużyny, będę musiał odrobinę popracować, bo niestety wytwarzanie ich trochę kosztuje. Karmię więźnia rybą, bo jego 90% krew na bank mi się przyda. Opróżniam ekwipunek i jestem gotów, by wyruszać. Po większą ilość bawełny i lepszych nici. Grabię co tylko popadnie, nie zważając na utrudnienia w postaci zabójczych promieni słońca. Krążąc okolice w jednym z obozów, na moje szczęście udaje mi się też znaleźć schemat na podłogę do pokoju krawieckiego. No lepiej trafić mi się nie mogło. No chyba że znajdę nawet dobrą krew robotnika, która zboostuje mi lekko umiejętności zbierackie. Lepsze 41% niż nic. I resztę nocy 65 poświęcę na zbieranie surowców na pancerze. Oraz sprawdzę, co tam chłopaki pod łóżkami trzymają. Dobra, ale pora wracać. Całą bawełnę od razu deponuję w krośnie i zabieram się za postawienie mojego pierwszego biurka badawczego, dzięki czemu mogę posiąść wiedzę na temat podłogi do zakładu krawieckiego i przy okazji odblokować kilka nowych rzeczy. Decyduję się też powiększyć piętro, no w końcu gdzieś muszę postawić te nowe komnaty. I mała sala krawiecka już na piętrze powstaje. Praca zaczyna iść pełną parą, aż tu nagle dowiaduję się, że tych surowców to naprawdę sporo będę potrzebował na tę zbroję. Ale kombinuję coś jeszcze z korytarzem na piętrze, ponieważ chciałbym umieścić tam trumny moich sług, co by zwolniły miejsce mi w pokoju z przydasiami. I wcale to nie jest tak, że zamykam ich w schowku na miotły, po prostu ja dbam o dobre zagospodarowanie przestrzeni zamkowej. Nocy 66 wstaje krwawy księżyc. Warto by było to jakoś wykorzystać, ale niekoniecznie na bossa. Poszukuję trochę lepszej jakości krwi. Ta, o ile święta ziemia znowu mnie nie spali, to ja może jednak wrócę jeszcze raz do starej bazy. Na bank wala się tam wiele przydatnych rzeczy, które wykorzystam w produkcji pancerzy. Przy okazji okazało się, że łatwiej będzie mi kupić nasiona, niż je zdobywać ręcznie. To nie jest zły deal. Tylko gdyby te tałatajstwa mi nie przeszkadzały. Ups, pomyłka i nagle atakują mnie handlarze. Ale czekaj, może kiedy ich zabiję, wypadną z nich jakieś przedmioty. A nie, jednak nie. Trochę szkoda, bo liczyłem, że jakaś część rzeczy, którymi handlują, z nich wypadnie. No ale trudno. Jestem ciekawy, czy oni się teraz odrodzą. W międzyczasie wpadam szybko na teren rusałki i czyszczę go dość skrzętnie ze wszystkich roślin. Roślinki mi się zawsze przydadzą, a ja pewnie przez dłuższy czas tutaj już nie zawitam. A, no i nóż widelec, może wypadną jakieś nasiona. Ta, tylko jeszcze najpierw wróżkę ubiję.
I niestety, prócz dużej ilości zebranych roślin, mam tylko jedno nasionko. Mega słaby deal. I jednak wolę handlarzy. A gdybyście się zastanawiali, czy handlarze się odradzają, tak, odradzają się z kolejnym dniem. A ja wyruszam do starej bazy, gdzie znajduję kilka sadzonek krzewów. Zabieram je wszystkie, a na dodatek mam pełno miedziaków. I przyszła w końcu pora, żeby je sensownie wydać. Pędzę na złamanie karku przez dobrze znane mi ścieżki i docieram do drugiego obozu handlarzy. Wykupuję niemałą liczbę nasion od zielarki. Ta, i okazuje się, że handlarze posiadają obydwa zestawy profesjonalnych narzędzi. Tylko młot kupię gdzie indziej i topory drwala też gdzie indziej. Szkoda, że na samym starcie o tym nie wiedziałem. Ale no cóż, trudno. Ważne, że ty już o tym wiesz. I w sumie fajna ta mitra nekromanty. Może kolejną serię z V-Risinga zrobimy pod samego nekromantę. To by było coś. Ale dobra, wracajmy. W drodze powrotnej napotykam małą watachę wilków, wśród których znajduję osobnika ze 100% krwią stworzenia. No lepiej być nie może na ten moment. Szybko go przejmuję i pędzę do siebie do bazy. Aż tu nagle... No niestety musiał się gdzieś po drodze na głupi ryj wywalić. No nic, mówi się trudno. Kiedyś znajdę innego. Jeszcze tej samej nocy wracam do bazy. Sadzę dopiero co zdobyte nasiona w moim kwietniku. Dodatkowo przenoszę wszystkie stoły badawcze, jak i maszynę do przerabiania papieru do pokoju z przydasiami. I mam w przyszłości plan z ruszeniem masowej produkcji papieru, żebym jak najszybciej mógł odkryć całą możliwą technologię. Ale zanim to, najpierw zbieram całą gotową broń z kuźni i rozdaję ją moim sługom. A na pancerze niestety będą musieli jeszcze trochę poczekać. Masowa produkcja papieru rusza. Potem zacznę zamieniać je na zwoje, a dzięki nim odkryję nowe schematy. Moim następnym krokiem jest postawienie stołu pozwalającego mi wytwarzać potężne amulety zamiast pierścieni. I nie powiem, bo ten wisiorek z kamieniem utrapionych nieźle bufuje mi magię. I kiedy go założę, zyskuję już poziom 50. W tym momencie nie pozostaje mi nic innego jak dokończenie mojej komnaty. I moim zdaniem ta klasyczna trumna wygląda zdecydowanie lepiej niż ta z dodatku. I jest taka bardziej klimatyczna i mroczna. Zostawiam lustro, gdyby naszła mi ochota na lekką zmianę wizerunku. I co najważniejsze, stawiam mój wampirzy tron. Teraz tylko zlecić tym ciamajdom jakąś misję. Ale jako że nie wszyscy jeszcze posiadają kompletne wyposażenie, to na ten moment wysyłam na pierwszą misję najsilniejszego. Zobaczymy, co tam uda mu się przynieść. Padam również na jeden chytry plan, jeżeli chodzi o rozbudowę mojego siedliszcza. Po co za każdym razem mam szukać szkieletów, żeby zdobyć grobowy pył czy kości? Lepiej by było mieć to wszystko pod nosem. Dobudowuję kolejną komnatę do mojego zamczyska, która posłuży mi za spawner mobów. Tak, postawimy sobie spawner nieumarłych. Stawiam w nim masę nagrobków i zasilam go kilkoma kwiatami, które wcześniej zdobyłem.
Takim oto sposobem w przyszłości będę miał stały dostęp do nieskończonych ilości kości, no i innych surowców z nieumarłych. Ale nie ma co znowu siedzieć całymi dniami w moim zamczysku. I nie powiem, podróżować mi się trochę zachciało. I posprawdzać lekko okolice, dlatego też postanowiłem sprawdzić małą jaskinię na północy od mojej bazy. W środku jaskini znajduję naprawdę potężne pokłady żelaza. Oj, jak ja się tu obłowię. Dlatego wydaje mi się, że ładunki wybuchowe poradziłyby sobie lepiej w wydobyciu niż niedźwiedzia łapa. Ej, ale czekaj, co to za jakieś skalne kraby? I w sumie pierwszy nie był taki trudny. Myślę sobie, dobra, na spokojnie wydobywamy i uważamy, żeby nie uderzyć innych skalnych krabów. Aż tu nagle i jeden mi wypada z rudy żelaza. No tego się nie spodziewałem. I wydaje mi się, że te skalne kraby nie są jedynym zagrożeniem w tej jaskini, bo chyba widziałem golema. Ale dobra, najpierw muszę je pokonać, bo są naprawdę denerwujące. Ta, łatwiej było powiedzieć niż zrobić. No ale nic, ja się nie łamię i wracam na miejsce. Odzyskuję utracone zdobycze i delikatnie próbuję po cichu podebrać jeszcze odrobinę żelaza, co by żadnego przeciwnika przy tym nie obudzić. Ale niestety największe rudy na ten moment są dla mnie nieosiągalne. A same żelazne golemy to ja sobie chyba daruję na ten moment, bo są naprawdę potężne i nic im nie zrobię. No ale dobra, zbieram więcej roślinnej włókniny, z której wytworzę dodatkowy papier i grabię okoliczne obozy. 87% krew to rarytas. Ale nie zapominajmy, że w zamku mam trochę lepszą, więc kolegę wypiję sobie teraz do cna. I pora znów na grabienie okolicznych chłopów z ich zapasów bawełny. I coś czuję, że na ten moment wyposażenie wszystkich moich sług w dodatkowe pancerze no odrobinę może mnie przerosnąć. No bo wiecie, fajnie by było na ten moment posiadać naprawdę mocno uzbrojony oddział, ale to wiązałoby się obecnie z naprawdę dużą liczbą grindu. I nie wiem, czy na ten moment lepiej nie byłoby skupić się na pozyskiwaniu surowców, tylko na ulepszanie samego siebie, bo kolejni bossowie już czekają na starcie ze mną. Ale zanim to, wracam do bazy, pozyskuję krew z mojego najlepszego więźnia, którą od razu gaszę swoje pragnienie. I niestety okazuje się, że zaczyna brakować mi szorstkich nici, które mogę zdobyć tylko w pierwszej krainie. Ale czekaj, mogę je jeszcze wytworzyć? Ale do wytworzenia ich będę potrzebował masy pyłków. I niestety krzyżuje to nieco moje plany na masową produkcję zbroi. Rozkładam resztę surowców i okazuje się, że samych pyłków mam tyle, co kot napłakał. A samo wytwarzanie ich jest dość kosztowne. No ale cóż, trzeba sobie jakoś radzić i z nadejściem nocy 70. pora sprawdzić działanie naszego spawnera. I tu muszę się pochwalić, bo akurat ten projekt odniósł niemały sukces. W pomieszczeniu z nagrobkami powstaje armia nieumarłych. Dodatkowo pojawiają się nekromanci, którzy przyzywają mocniejszych wrogów, więc mam niewielką szansę na bogatsze surowce. I o to mi właśnie chodziło. Uzbrajam kolejnego sługę w nowiutki pancerz i decyduję się na wytworzenie przywoływaczy zmierzchu, co by żaden bogaty w wysokoprocentową krew stwór już mi nigdy nie zwiał, ani nie padł. A no i przy okazji kilka ładunków wybuchowych też się przyda. Dodatkowo, jako że mam pełno papieru, postanawiam postawić stary stół badawczy, żeby odblokować resztę technologii, która nie będzie już mi tak naprawdę potrzebna, ale chciałbym mieć odblokowane już wszystko. A kolejne 2 dni i jedną noc postanawiam poświęcić na zbieranie surowców dla moich sług. No bo w końcu wiecie, jak już sobie coś postanowiłem, to chciałbym to dokończyć. No i tutaj mały przerywnik, no bo widzicie, szło dosyć ciężko. A potem wpadłem na pomysł, że przecież po co ja mam to wszystko zbierać i wybijać? To przecież jeżeli nie gram, czas w grze i tak leci. Jeżeli chodzi o taki realny czas, oczywiście nie o dni. I mogę wysyłać swoje sługi na rajdy. Także pokorzystajmy sobie z tego kilka razy, bo na bank to w przyszłości mi pomoże.